Cześć, dzisiaj opowiemy sobie trochę o odgrzybianiu klimatyzacji w samochodzie. Porozmawiamy o tym, na czym polega, ile kosztuje, no i o wszystkim, o czym warto wiedzieć właśnie w kontekście tej usługi. A więc odgrzybianie klimatyzacji to proces dezynfekujący, w którym bardzo często wykorzystuje się specjalne urządzenia i preparaty w celu usunięcia grzybów, ale również pleśni czy bakterii w układzie klimatyzacyjnym. Przeważnie w odgrzybianiu klimatyzacji stosuje się jedną z kilku dostępnych metod. Obecnie coraz częściej korzysta się z metody ultradźwiękowej, natomiast takimi klasycznymi metodami z pewnością jest ozonowanie, jak i również, co po niektórzy wiem, że korzystają z dezynfekcji przy pomocy specjalnej pianki, a zatem oczywiście wybór odpowiedniej metody zależy od Was. No a jeżeli chodzi o to, ile kosztuje odgrzybianie klimatyzacji samochodowej, no to przeważnie zamkniecie się w kwocie od 100 do 300 zł za taką usługę. Oczywiście tak wyglądają mniej więcej ceny, jeżeli robicie je u mechanika. Natomiast część z Was z pewnością będzie w stanie wykonać sobie taką czynność samodzielnie. Wtedy koszty też są oczywiście o wiele niższe, ponieważ płacimy wtedy za wynajęcie jakiejś maszyny, czy zwyczajnie za jakiś określony preparat. A zatem możemy jednoznacznie stwierdzić, że cena takiej usługi nie jest jakoś specjalnie wysoka, zwłaszcza jeżeli porównamy ją z innymi usługami, które przecież bardzo często dostępne są w warsztatach. Natomiast też wielu z Was pytało, jak często robić takie odgrzybianie. Generalnie zaleca się wykonywać taką czynność minimum raz w roku, no ale jeżeli ktoś jest alergikiem, no to warto sobie robić coś takiego nawet częściej. Natomiast tak generalnie przyjmuje się, że minimum raz w roku lub gdy ktoś po prostu zauważy jakieś pierwsze objawy związane właśnie z zagrzybieniem, czyli do takich objawów no na pewno zalicza się bardzo nieprzyjemny zapach. Często temu może towarzyszyć nasilone parowanie na szybach. Wszystko to oczywiście bezpośrednio się ze sobą wiąże. Do tego pamiętajcie też, że grzyby czy inne drobnoustroje mogą doprowadzać do różnego rodzaju dolegliwości związanych chociażby z układem oddechowym. Oczywiście na pewno więcej na ten temat powiedziałby Wam jakiś lekarz, natomiast mi osobiście chodzi o to, żebyście nie zaniedbywali tej kwestii, ponieważ tak jak wspomniałem, sama usługa nie jest w rzeczy samej jakoś droga. Do tego dochodzi też jedna bardzo ważna kwestia, o której bardzo często zapominamy, a mianowicie klimatyzacja, której się nie odgrzybia, w dłuższej perspektywie może doprowadzić do różnych usterek w tym układzie, ale również do innych awarii. W gruncie rzeczy chodzi tutaj o zatkane filtry czy kanały, natomiast znam też przypadki, że poszczególne osoby doprowadziły nawet do przegrzania się poszczególnych elementów, co doprowadziło do awarii w klimatyzacji, dlatego nie ma sensu bagatelizować tej kwestii, żeby później nie płacić więcej za jakieś bezsensowne wymiany. Do tego musicie sobie zdawać też sprawę z tego, że nadmiar wilgoci w Klimatyzacji może niestety sprzyjać rozwijaniu się korozji w samochodzie na metalowych częściach, a zatem wtedy dopiero będzie problem, jeżeli coś takiego się pojawi, dlatego miejcie to wszystko na uwadze. A zatem tak to wszystko wygląda w kontekście tej konkretnej usługi. Jeżeli ten materiał okazał się przydatny, kliknij w polubienie pod filmem. Pamiętaj także, aby zasubskrybować mój kanał, no i też daj znać w komentarzu, jakie są Twoje przemyślenia na temat odgrzybiania klimatyzacji.